Starzenie się to część ludzkiego życia. Niezależnie od tego, jak bardzo będziemy się starali, starzenia nie zatrzymamy. Ale możemy zrobić coś, co sprawi, że w jesieni naszego życia będziemy po prostu znacznie zdrowsi. Dziś opowiem o fascynującym odkryciu naukowców, którzy podając osobom badanym jedną tajemniczą substancję, która bądź co bądź jest syntetyzowana w naszych organizmach, lecz wraz z wiekiem niestety jej synteza spada, u osób badanych zgasł stan zapalny, który jest współodpowiedzialny za wiele przewlekłych chorób oraz szybsze starzenie organizmu. Zanim jednak przejdę do sedna i opowiem, w jaki sposób możemy zmniejszyć ilość przewlekłych chorób, które towarzyszą osobom w wieku starszym, chciałbym wytłumaczyć mechanizmy, które odróżniają organizm osoby starszej od osoby młodej, aby wszyscy zrozumieli, dlaczego substancje, o których dziś opowiem, działają korzystnie na organizm. Otóż w organizmach osób starszych pojawia się tak zwany przewlekły stan zapalny o niskim nasileniu, który ma charakter ciągły. Z angielskiego określany jest mianem inflammaging, nie inflammation, czyli zapalenie, ale inflammaging, czyli zapalenie związane ze starzeniem się. Tego typu zjawiska nie obserwuje się u osób młodych. Ten delikatny, aczkolwiek przewlekły i trwały stan zapalny jest współodpowiedzialny nie tylko za rozwój niektórych chorób charakterystycznych dla wieku starszego, ale także za gorsze rokowanie chorób już rozwiniętych, których objawy nasila. I o ile krótkotrwałe zapalenie jest procesem normalnym, pozwala bowiem naszemu organizmowi zwalczać patogeny lub też nieprawidłowości zlokalizowane gdzieś wewnątrz naszego ciała, o tyle niekończące się zapalenie o niskim natężeniu powstałe bez przyczyny, które jest charakterystyczne dla osób starszych, przyspiesza starzenie się naszego organizmu. Takie narażenie na ciągły stan zapalny o małym natężeniu prowadzi do poważnych, często nieodwracalnych zmian na poziomie najmniejszych struktur naszego organizmu. Pytanie dlaczego? Ponieważ stan ten szkodzi naszym mitochondriom, które produkują energię dla naszego ciała. Gdy struktury te są osłabione, żaden z naszych układów nie jest w stanie pracować jak dotychczas, bo otrzymuje mniej energii niż zwykle, stąd też nasze zdrowie zaczyna szwankować. Co gorsza, w stanie przewlekłego stanu zapalnego o niskim natężeniu nasze mitochondria się buntują i jak na złość wyrzucają z siebie dodatkową porcję wolnych rodników, zwiększając tym samym poziom stresu oksydacyjnego, a stąd już krótka droga do poważnych problemów zdrowotnych. Dlaczego akurat tak się dzieje? Dlaczego osobom starszym, nie wszystkim, ale znacznej części może towarzyszyć ten przewlekły stan zapalny o niskim natężeniu?
Dlaczego zatem niektórzy będą starzeć się szybciej, a inni wolniej? Pierwszym, bardzo ważnym czynnikiem jest brak aktywności fizycznej, choć tych czynników jest wiele więcej. Mitochondria, które produkują energię, tracą wtedy równowagę w momencie, kiedy pozostałe komórki ciała nie wykorzystują już takiej ilości cząsteczek energetycznych, które są w nich produkowane. Mam zatem nadzieję, że od dziś każdy będzie wiedział, dlaczego aktywność fizyczna jest tak niesamowicie ważna dla naszego zdrowia. Otóż jednym z mechanizmów, który powoduje, że aktywność fizyczna poprawia stan naszego zdrowia i wydłuża nasze życie, jest utrzymywanie w zdrowiu naszych centrów energetycznych, czyli mitochondriów. A kolejną przyczyną trwałego stanu zapalnego o niskim bądź też średnim natężeniu, która przyspiesza starzenie naszego organizmu, mogą być to przewlekłe choroby, które ciągły stan zapalny w naszym organizmie prowokują. Jedną z takich chorób może być na przykład cukrzyca. Zatem jednym ze sposobów na zdrowszą starość i poprawę jakości naszego życia jest oczywiście zadbanie o ruch i wysiłek fizyczny oraz leczenie chorób przewlekłych. No właśnie nie o tym dziś mowa. Dziś mowa o innym sposobie na łagodzenie stanów zapalnych, które mogą nam towarzyszyć w jesieni naszego życia. Co prócz aktywności fizycznej jest w stanie stłumić ten wewnętrzny, przewlekły stan zapalny? Okazuje się, że z pomocą może przyjść nam glutation. Glutation, czyli antyoksydant, który wyłapuje nadmiar wolnych rodników, które generuje stan zapalny. Glutation, przypomnę, produkowany jest praktycznie we wszystkich naszych komórkach. Jego rola w naszym ciele jest ogromna. Usuwa on nadmiar wolnych rodników, to już wiemy. Wspiera wątrobę w detoksykacji, chroni przed toksynami środowiskowymi, wprowadza komórki nowotworowe w apoptozę, czyli zaprogramowaną śmierć. Aby zobrazować Państwu jego moc, wpływ na zdrowie oraz utrzymanie naszego ciała w dobrej kondycji, powiem tylko, że jest on aktywnie wpompowywany w nasze mitochondria, te, o których mowa była wyżej, gdzie tłumi ewentualny stan zapalny w zarodku. Jak zatem widać, posiadamy w naszym ciele taką cząsteczkę, która potrafi gasić wolne rodniki, która tym samym tłumi zbędny, nadmierny stan zapalny. Jednak tutaj pojawia się pewien problem. Problem, który dotyczy właśnie osób starszych. O co dokładnie chodzi? Otóż mało romantyczną wiadomością jest ta, że produkcja glutationu w naszym ciele zaczyna spadać powyżej 45 roku życia w dość nieprzyjemnym tempie.
Ciężko nie zauważyć również, że przewlekłe choroby zaczynają powoli trapić społeczeństwo w wieku 45-50 lat plus. Braki glutationu są jedną z przyczyn tego stanu. Zatem pojawia się pytanie, czy powinniśmy czekać z założonymi rękami, bo nic nie da się zrobić? Absolutnie nie. No właśnie, i tutaj dochodzimy do odkryć naukowców, dzięki którym wydaje się, że możemy nieco spowolnić wskazówki zegara, a jesień naszego życia spędzić na spacerze z wnukami do szkoły, a nie z reklamówką po leki do apteki. Dowiedli oni bowiem, że sześciomiesięczna doustna suplementacja glutationem w ilości od 250 do 1000 mg glutationu na dobę wyraźnie zwiększa stężenie tego antyoksydantu w naszym ciele. W jakim stopniu? Otóż suplementowanie glutationu w takiej ilości zwiększyło jego stężenie od 30 do 35% w komórkach krwi, w osoczu oraz w limfocytach oraz bagatela o 260% w komórkach wydzielających mucynę w jamie ustnej. Co to dla nas oznacza? Ano to, że mamy realny wpływ na siłę pracy naszego wewnętrznego odkurzacza wolnych rodników. Badania te są bardzo obiecujące, jednak musimy pamiętać, że wchłanianie glutationu z przewodu pokarmowego, ogólnie rzecz ujmując, jest słabe i im jesteśmy starsi, tym dodatkowo to wchłanianie jest słabsze. Dlatego też w powyższym badaniu naukowym stosowane były dawki glutationu wyższe niż jesteśmy w stanie spotkać go na przykład w przeciętnej żywności. Zatem, co zrobić, aby skutecznie podbić jego stężenie w naszym ustroju, zmniejszyć zapalenie i spowolnić nieco wskazówki zegara? Oczywiście, możemy suplementować glutation, bądź też spożywać pokarmy, które w glutation są bogate. O nich opowiem na końcu. Musimy jednak liczyć się z tym, że tylko część glutationu przedostanie się do naszego organizmu. I tutaj z pomocą może przyjść nam spożywanie substancji, z których glutation jest złożony. Tak, by organizm mógł go sobie syntetyzować sam wewnątrz. Otóż glutation składa się z trzech mniejszych bloczków. Budują go dokładnie trzy substancje, a mianowicie kolejno cysteina, glutamina oraz glicyna. By jego synteza zaszła w naszym ciele, wystarczy podawać dwa z nich, czyli cysteinę oraz glicynę, które możemy suplementować, przyczyniając się do zwiększenia wewnętrznej syntezy glutationu, czyli naszej tajnej broni na przewlekły stan zapalny, który skraca nasze życie.
Aby nie pozostać gołosłownym, przedstawię Państwu teraz dane pochodzące z szalenie istotnego i ciekawego badania naukowego, w którym założono, że to właśnie spadek syntezy glutationu i podwyższony stres oksydacyjny, czyli stan zapalny, są współodpowiedzialne za przyspieszone procesy starzenia się naszego ciała. I co bardzo ważne, że podawanie związków, z których glutation jest zbudowany, zwiększa jego stężenie w organizmach osób starszych. Badanie, o którym mowa, trwało 16 tygodni, podczas którego badani suplementowali prekursory glutationu, a w tym cysteinę w formie N-acetylocysteiny oraz glicynę. W badaniu wzięło udział 24 uczestników w wieku od 21 do 40 lat w grupie młodszej oraz w wieku od 61 do 80 lat w grupie starszej. Aby sprawdzić, czy te dwa klocki budulcowe będą miały wpływ na stężenie glutationu w mięśniach, oznaczono stężenie glutationu w mięśniach osób badanych przed badaniem oraz oczywiście po badaniu. I teraz uwaga, w grupie osób starszych przed badaniem stężenie glutationu wynosiło 2,4 nanomola na kilogram mięśni, a po 16 tygodniach suplementacji cysteiną oraz glicyną poziom ten wzrósł praktycznie do poziomu, który notuje się, uwaga, u osób młodych. Po 16 tygodniach tej suplementacji osoby starsze podniosły poziom glutationu w mięśniach do poziomu 6,3 milimola na kilogram masy mięśniowej. A przypomnę, u osób młodych ta ilość wynosi przeciętnie 7 milimola na kilogram masy mięśniowej. Jak zatem widać, aby podnieść ilość tego ważnego wymiatacza wolnych rodników, tego przeciwzapalnego odkurzacza w naszym ciele, my niekoniecznie musimy suplementować tylko i wyłącznie glutation, ale możemy suplementować substancje, z których jest glutation wewnątrz naszego ciała syntetyzowany. Mowa o cysteinie oraz glicynie. Tym sposobem ilość glutationu w organizmach osób starszych, jak dowodzi jedno z badań, może przybliżyć się do poziomów osób młodych. No dobrze, ale na pewno pamiętacie Państwo, że mówiłem o tym, iż glutation jest pompowywany do mitochondriów po to, żeby zniwelować w nich nadmiar stresu oksydacyjnego. Zatem nie zdziwi Państwa również fakt, że w tym samym badaniu stwierdzono poprawę funkcjonowania właśnie mitochondriów. Aby uświadomić Państwu powagę sytuacji oraz to, że to badanie naukowe naprawdę przełożyło się na zdrowie osób badanych, to proszę sobie wyobrazić, że w grupie osób starszych osoby zanotowały różnicę w podstawowej czynności, jaką jest chodzenie. Okazało się bowiem, że po 16 tygodniach suplementacji osoby te chodziły szybciej. No i teraz to, na co wszyscy czekali. Jeśli chodzi natomiast o wskaźnik stanu zapalnego, to poleciał on na łeb, na szyję, niczym lawina do niskich poziomów.
A kropką nad i tego badania niech będzie fakt, iż suplementacja tymi dwoma związkami nie miała żadnych, powtarzam, żadnych skutków ubocznych dla jego uczestników. Zatem temat glutationu mamy już omówiony. Przejdźmy dalej, bo to nie jedyna dobra wiadomość, jaką mam dziś dla tych z Państwa, którzy są zainteresowani zdrowym starzeniem się. Świat nauki dowodzi nam, że istnieje jeszcze jedna potężna substancja, obok której nie możemy przejść obojętnie, a która rzadko kojarzona jest ze swoim potencjałem antyzapalnym. A tą substancją jest nic innego jak melatonina, czyli hormon snu, ale nie pojawiła się ona tutaj dzisiaj przypadkiem. Najważniejszą informacją na temat melatoniny, jaką warto zakodować sobie w głowie na dobre, jest to, że melatonina to potężny antyoksydant sam w sobie. Dodam tutaj tylko, że ma ona aż 2 razy większy potencjał przeciwutleniający niż sama królowa witamina E. Część z moich słuchaczy na pewno złapała się teraz za głowę, mówiąc: zaraz, zaraz, przecież melatonina to hormon snu i odpowiedzialna jest za sen. Owszem, tak jest, jednak warto wiedzieć, że gdy śpimy, hormon ten ciężko pracuje, by nasze ciało chronić przed wolnymi rodnikami i w tym samym czasie regenerować nasze komórki. Dlaczego akurat w dzisiejszym odcinku, w którym bohaterem jest glutation, poruszam temat melatoniny, która jest również przeciwutleniaczem, ale nie poruszam tematu innych przeciwutleniaczy, które mogą być od melatoniny silniejsze? Otóż wydaje się, że między melatoniną a głównym bohaterem dzisiejszego odcinka, czyli glutationem, istnieje pewna wciąż nie do końca poznana zależność. Otóż im lepiej śpimy, czyli im więcej melatoniny produkuje nasz organizm, tym większe stężenie glutationu w naszym organizmie, tym samym, tym zdrowsza jesień naszego życia. Tę zależność potwierdziła metaanaliza aż 12 badań, która dostarcza nam danych, że suplementacja melatoniną ma realny wpływ na poziom wcześniej wspomnianego odkurzacza wolnych rodników, czyli glutationu. Jak zatem widzimy, nie tylko przez dietę, czy też przez suplementację możemy podnieść poziom tego ważnego składnika w naszych komórkach, który pomoże nam zdrowiej się starzeć i przegoni wiele przewlekłych chorób, ale także możemy to uczynić poprzez zdrowy sen, ponieważ zdrowy sen zwiększa stężenie glutationu w naszym ciele. A na koniec opowiem o kilku ciekawych faktach na temat glutationu.
Pytanie, które zapewne pojawiło się w głowach większości słuchaczy, to jak naturalnie zwiększyć poziom glutationu? O tym już mówiłem. Mówiłem, że możliwa jest suplementacja, ale jeśli nie jesteście Państwo zwolennikami suplementów, bo przecież nie każdy musi być zwolennikiem, to dla tych osób mam doskonałe rozwiązanie, ponieważ istnieją pewne naturalne sposoby na podreperowanie zasobów glutationu. Po pierwsze, polecam włączyć do swojej diety źródła siarki, która jest niezbędna do jego syntezy. Szukajcie jej Państwo w brokułach, w brukselce, w kalafiorze, w jarmużu, w czosnku, w rukoli czy też w gorczycy. Proszę również celować w produkty zawierające duże ilości witaminy C, ponieważ, jak się okazuje, już 500 mg witaminy C dziennie zwiększa produkcję glutationu prawie o 50%. Oprócz tego rozważcie Państwo włączenie do swojej diety źródeł selenu, np. z orzechów brazylijskich, ponieważ on wyraźnie zwiększa jego syntezę, syntezę glutationu oczywiście. W końcu warto sięgać także po naturalne źródła glutationu, czyli np. po awokado, po szpinak, po brokuły czy szparagi. A jeśli ktoś jest fanem sałatek, to polecam polewać go olejem z ostropestu plamistego, który w badaniach naukowych wykazał pozytywny i wyraźny wpływ na poziom glutationu. A skoro glicyna i cysteina podnoszą poziom glutationu, o czym dowodziłem w powyższym badaniu, rodzi się kolejne pytanie. Gdzie znajdziemy naturalnie występującą glicynę oraz cysteinę? Otóż glicynę odnajdziemy w pestkach dyni, w nasionach słonecznika, w różnych orzechach, w mięsie, w rybach, w przetworach mlecznych, w kaszy gryczanej, czerwonej soczewicy, płatkach owsianych, odrębach pszennych oraz w kalafiorze. Natomiast cysteinę odnajdziemy ponownie w nasionach słonecznika, w jajach, w mięsie i też w orzechach włoskich. I pytanie ostatnie. Co obniża poziom glutationu? Bo skoro powiedziałem już o tym, w jaki sposób możemy podreperować rezerwy glutationu, to trzeba powiedzieć o bardzo złych nawykach, które mogą jego stężenie obniżać. A tego oczywiście nie chcemy. Po pierwsze, proszę zapomnieć o paleniu papierosów i przebywaniu z palaczami w zamkniętym pomieszczeniu. Kolejno, proszę ograniczyć spożywanie alkoholu. I w końcu, proszę nie oskarżać mnie, że przynudzam, ale naprawdę proszę wystrzegać się zerwanych nocy, ponieważ to również obniża stężenie glutationu w naszym ciele. A w kolejnym odcinku, już w niedzielę, pojawią się arcyciekawe informacje, które są ściśle związane z dzisiejszym odcinkiem.
Dlatego już dzisiaj zachęcam do następnego filmu. Na dziś z mojej strony to wszystko. Dziękuję za Państwa uwagę. Jak zawsze zapraszam do następnego odcinka. Do usłyszenia.